Więc witam wszystkich bardzo serdecznie. Po długiej przerwie byłem na wyjeździe razem z kolegami. Dzisiaj jest z nami... No.
Siemka.
I...
Siema. Siemka.
Więc siema, dzisiaj będziemy grać w Bedwars. W trzy osoby wybierz, ok? I dzisiaj pewnie będziemy trollować.
Mhm.
Chciałbym dzisiaj zrobić między innymi T N T Jump Boost, niewidzialny troll, taki łączenie trollów. Ale wybrałeś ile osób?
Trzy.
Trzyosobowe?
Mhm.
Dobra, dobra, więc em, ja nie obudowuję łóżka. Gienio, zajmiesz się tym?
I dobra, ja się tym zajmę, a tak to ogólnie ja jestem taki defend. Ja kupuję knockbacka boła.
Okej, ale to, to już, ale najpierw obuduj łóżko. My się zajmiemy dom tym. Ym.
Ty idź na środek, ja pójdę na ziom.
Więc taka rzecz, yy, sorry, że było nie, że długo nie było tego, żadnego filmu, ym, ale nie miałam czasu. Byłem na bardzo fajnym wyjeździe razem z kolegami i nie mogłem, po prostu nie mogłem. Było kozacko, serio było kozacko, więc e, nie mogłem, ale już będzie, niedługo może będzie live. I nie wiem, czy wiecie, ale może mnie lepiej słyszycie, ale mam mikrofon U S B. Taki obok dostałem niedawno, a w sumie kupiłem i mam nadzieję, że lepiej mnie słyszycie. Taki będę mieć bardziej realny głos, jak w realnym życiu mam. Nie taki elektroniczny jak wcześniej, bo miałem elek- miałem mikro, w sensie miałem mikro, które było tak jakby... Halo? Wy, wy mnie słyszycie w ogóle?
Tak, słyszymy cię.
Dlaczego jesteście tacy cisi?
No bo...
Gdzie wy się budujecie? Ej, szybko idziemy na zielonych, szybko idziemy na zielonych.
Ja jestem...
I oczywiście, jak zawsze, muszę pożebrać o łapkę w górę.
Nie, ja już wszedłem do zielonych, tylko że ich nie atakuję. E, jak coś, widzowie, mam prośbę, że wczoraj miałem urodziny, w sensie, no wy to pewnie później obejrzycie, ale ja wczoraj miałem urodziny, jak nagrywamy to w sobotę, więc proszę w komentarzach napisać wszystkiego najlepszego.
No właśnie, dobrze, dobrze. Wszystkiego najlepszego. Proszę, będzie wesoło. Więc proszę pisać wszystkiego najlepszego dla Dominika, który będzie z nami coraz więcej nagrywać i pewnie w najbliższym czasie będę, będzie mieć swój kanał, więc bardzo będzie... On ma już kanał, tylko jeszcze nie nagrywa, bo nie ma po, potrze- nie ma potrzebnych rzeczy do nagrywania. Mam już... Ej, wiesz, ja chyba idę na trolla. Macie jakieś niepotrzebne te... Mm, T N T?
Nie.
W sensie nie T N T, tylko golda. Golda niepotrzebnego.
Nie, mam wszystko,
Ja wszystko
Wiesz...
wszystko.
dałem na budowanie łuk.
Ej, wiesz, idę się pobić, idę się pobić.
Hama.
Zobacz, jakie nasz łóżko jest obudowane.
Kama. Uhu! Już, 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 już. Wiesz, tak patrzyłem sobie przed chwilą na... E...
A, bije, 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 bije! Dobra, zielony nas zauważył, że mamy do niego dojście i mnie pobił.
Kurde. Spadłem. Spadłem, ale mam dwa em e emeraldy. Mam dwa. Mam dwa emeraldy.
Dobra.
Ej, ktoś ma niepotrzebny gold. Błagam was.
Nie mam. Ja...
Generał, buduj górę trochę.
Ktoś ma niepotrzebny gold, bo ja potrzebuję golda, bo chcę zrobić trolla.
Górę, dobra.
Jakiego?
E, takiego, że mam T N T, podskakuję, ni-, wybucham łóżko T N T i zabijam wszystkich. Tara!
Potrzebny jeszcze jeden gold, żeby obudować górę, no. Tak, wreszcie, no.
A mi jeszcze też jeden. Uwaga. Ja, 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 no.
E,
Szybciej.
uwaga, bo chyba przyprowadziłem ziomka. Tak. Niebieski!
Niebieski.
Niebieski!
Bum, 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 bum. Eee, pomóżcie. Okej, you got.
Leć, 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 leć! Uwaga, bo on ma koksa.
Turu! On ma koksa, widziałem takie.
Ej, niebieski w ogóle nie ma obudowanego łóżka, ja bym na niego chętnie poleciał. Tylko trzeba na...
Wiesz, a ja idę na trolla tych bardziej obudowanych łóżek. Mam...
Dobra, to ty leć, ty leć na Greyów, a ja nie. Ty tak, ty poleć na... Y...
Nie, bo ja mam teraz... Ja robię teraz trolla, więc polecę na zielonych.
No mówię, poleć na Green, na kolor.
A powiedziałeś poje-, poleć na grejów. I tak się zdziwiłem.
Wiem, bo jestem przyzwyczajony, że gram wiele osób. Więc poleć na tego, na nie, zielony.
A, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni.
To cię goni?
No ten zielony.
Tylko kłopoty.
I idzie no na, do nas.
Pomagam ci. A, dwóch się przestraszył.
Wiesz coś.
Trzech się przestraszył.
Dobra, chyba mamy nawet, nawet obudowane łóżko.
Pomagam, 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 pomagam. On nie wie, że ma plecy, on nie wie, że ma plecy, on nie wie, że ma plecy, on nie wie, że ma plecy.
Dobra, mamy obudowane łóżko na maksa.
Zniszczyłem zielone łóżko! I zabiłem już jednego. Jest, dobra. Zielonych nie ma, zniszczyliśmy ich. Bo Stasiu mnie rozwala.
Nie, jest jeszcze jeden. Jest jeszcze jeden, spadłem przez niego. Jeszcze jeden jest. Andrzej Gamer się nazywa. Więc jeszcze raz proszę o łapkę w górę i subika dla ten i niedługo pewnie będzie sklep z gadżetami. Tyle powiem.
Sklep z gadżetami nie rozumiem.
No w sensie taki sklep, w którym można kupić gadżety YouTube'owe. No właśnie. Więc będzie taki sklepik, może będzie, ale nie wiem, czy będzie. Yy, może na sto subów, może jakoś tak.
I o kociu będzie chyba nagrywał.
I już mam golema. Mogę mieć golema.
Okej, Staś, a co kupić za trzy dia- diaksy?
Jeden bo...
Za trzy diaksy. Yy, poczekaj, sprawdzę ci. Albo zbierz jeszcze... Yy, kup heal pool. To będzie dobre. Kup heal pool.
A za ile to?
Yy, trzy, trzy dokładnie.
Mam knockbacka!
Mam dwa, mam dwa fireballe.
Kurde.
Cześć, a ty masz coś takiego włączonego, że jak ktoś
I idę na czerwonych.
Ja na niebieskich.
to masz pik?
Tylko potrzebuję siekierki.
Zielony idzie, więc poczekaj.
Do nas?
Nie, idzie zupełnie.
No bo on się próbuje ukryć. Janek, a wiesz, co my sobie kupiliśmy?
Tak.
Heal pool, że jak jesteśmy w bazie, to nam dodaje życie cały czas.
A, tak, tak, tak. Ja właśnie chciałem to ulepszyć jeszcze, a wy macie to już na maksa. Sorry, dzięki.
Biję się z nimi, biję się z nimi, biję się z nimi, nie udało się, więc sorry, sorry, sorry. Wiesz, będę, jednak to puszczę. Mam bardzo fajny taki napis, zostaw łapkę. Więc on będzie przez jakiś czas sobie latać.
A masz marakasy włączone?
Nie.
Dobra, ja mam już siekierę, więc...
Masz siekrę? O, dobrze, to idź się bić gdzieś.
Ej, prób...
Ja nie rozumiem, jak na przykład jacyś youtuberzy,
Zieloni prób... Zieloni do nas idą, dwóch zielonych.
a ja, a ja zbieram na miecz.
Kurde.
No, ale teraz miecz jest ma...
Tak. Idą!
Nie.
Idą! Pomóżcie nam! Mi przynajmniej.
Wiesz, poczekaj. Ja pójdę na środek.
No, weź poczekaj.
Ludzie obaj się budują.
Więc... Ej!
To jest wami!
Wy...
Nie, Staś, zostań.
Ja idę, ja idę po zasoby, a wy się tam bijcie, bo ja nie umiem się bić.
Pomóżcie!
Dwa. Jest, jest!
Dwa!
Staś!
Ajdź!
Ma, za chwilę będę mieć na dia, diaks mieczyk.
Uważaj!
O nie! Rzucił tego! Silverfishem, dawaj! Staś!
Mam cztery emeraldy, to...
Staś, Staś! O nie, on ma T N T!
Wiem, robi trolla, który nam się kiedyś chcia... chciałem zjeść.
Kolejny ma T N T, uwaga. Rzuci kolejne. No nie trafił.
Uważaj, oni mają... Ja próbuję zabić tego Greena z
A ja...
Otwórz łóżko!
Silverfisha. Jej. Kurde, odpychać ich!
Zginąłem.
Ja ich odpycham z mapy. Leć! Lećcie stąd.
Okej, więc ja mam diaks mieczyk, więc będzie teraz bardzo prosto pójdzie wszystko.
Ja żyję.
Bardzo spektatorujesz nas? Oglądasz?
Tak.
Jak pie- pięknie kosimy. O kurde. No zobacz.
Yy, ty powiedziałeś.
Nie, nie, nie powiedziałem. Nie powiedziałem, Krzysio. Powiedziałem o... Nie powiedziałam na pewno przekleństwa. Wiesz?
Wiesz, że właśnie powiedziałeś to imię.
Nie, nie powiedziałem. Co ty?
Halo? Słyszycie mnie?
Dalej.
No, no, przepraszam, że się tak zawiesiłem, okej. Mam diaksowy mieczyk, więc chyba pójdę gdzieś na środeczek, czy gdzieś w takie ustronne miejsce, w którym nie powinienem być, jak nie mam łóżka.
E, ten, uważaj, bo jest niebieski nad tobą. Już, o.
Widzę go!
Kolejny czerwony, czerwony masz na plecach. Po prawej czerwony! Za twoimi plecami czerwony!
On ma koks jabłko!
Obronicie! Dobra, Gienek, no.
Po mnie!
<laughs> Dlaczego mnie zostawiacie?
Więc gdzie jest Gienio? Poczekajcie, gdzie jest Gienio? Nuriga, dobra. No, co ty robisz?
Firebola kupuję. <laughs>
Fireball.
No taki, żeby można było strzelać. A nie chcesz zginąć, żebyśmy mogli z tobą pograć?
Nie, chcę wygrać to.
Ej, Domi, weź nową mapę, weź. Kliknij papier. Kliknij papier.
Gienek, przepraszam.
Nie! Atakuję! No.
Dobra. Przecież spadł i tak samo.
Nie.
Ej, więc e, dawaj. O, jest, jest, jest. Uwaga, uwaga, uwaga. Co teraz nam się trafi?
Ja wziąłem nową mapę, która jest nowa, piękna.
Co teraz? O, jest nowa mapa, jest nowa mapa, jest nowa mapa.
O. No wiem, bo ja wziąłem.
O, to są te statki, to są te takie statki. To jest fajna mapa. Znam na niej super trolla.
A to jest nowa.
Za, za fajnego.
Okazuje się, że to jest nowa. A bo tu są cztery drużyny i na statkach jesteśmy.
To jest nowa mapa, tak. Tak, na statkach jesteśmy. To jest najfajniejsze właśnie w tej mapie, że stoimy na statkach.
Dobra, Gienek, daj do skrzynki goldy, żeby obudować.
Więc Gienek, Gienek znowu obudowuje łóżko. Znowu obudowuje łóżko.
No wiem, on chce.
Dlaczego ja nie?
Dobra, to ja tym razem wy wybierajcie się na środek, okej?
To zostawiłem ci dwa golda w tym, w skrzynce zwykłej.
A ja już wziąłem. A ja będę obudowywać łóżko.
To masz to.
Mam dosyć dobrą strategię obudowania łóżko, bo mam gotowe projekty łóżka w modzie. Mam mod. Mam mody, cheaty.
Ja zbieram na dobre zbrojki teraz.
Więc weźmy sobie tyle, powiedzmy. I teraz load. No, wiesz, wybierzemy sobie tutaj jakiś... Co byśmy sobie tu wybrali? Wiesz, Bedwars jeden, co to jest?
Ja lecę po jak.
A, to jest ten bardzo fajne łóżko, okej. Jacy... Jesteśmy akurat niebiescy, okej, więc M. Ja tutaj mam super moda, w którym będę mógł y, właśnie troszkę obudować ładnie nasze łóżko, schludnie, bo będę mieć projekt, więc teraz idę sobie po... Nuriga, daj mi trochę golda, bo ja obudowuję łóżko.
Masz.
Tu, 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 tu.
Oj, ile golda! Dzięki, dzięki, dzięki.
Jeszcze...
Dobra, mamy diaksy.
Bo zobacz. Więc poczekaj, manipulate i end.
Wow, skrzynka! Jest ym, bardzo dużo rzeczy ciekawych. Ile golda, wiesz, ile w skrzynce było golda?
Ale bo ludzie czasami nie chcą tego golda, nie wiem dlaczego, i ludzie po prostu tam chowają tego golda.
IKNA.
Nie, ale to było, jeszcze nikt tam nie, nie dobudował się oprócz mnie.
Czyli teraz zrobili update, że w tych skrzynkach są dodatkowe rzeczy.
Ja mam dziewiętnaście golda.
To dobrze, ja mam osiemnaście.
Wiecie, co mam napisane?
Nie.
Zauważyliście, jaki fajny y, wzór zrobiłem na nasze łóżko?
Ale fajne. <laughs>
Poczekaj, muszę coś zrobić. <laughs>
Jeszcze drewno wokół niego. To nikt się nie zabudowuje, bo...
Tak, zrobię.
Dobrze.
Triple save me.
Wow, ale ładne.
Wiem, y, bo mam moda i zrobiłem wcześniej na kreatywie ten.
Uwaga, czerwony jest.
A ja jestem uwięziony.
Nie, wrócił się do siebie. Muszę mieć dwadzieścia tego.
Ktoś ma kilof, bo uwięziony jestem.
dwadzieścia jeden.
No to kop, kop.
Nie, ale możesz zniszczyć wełnę i będziesz miał.
Okej, mam knockbacka.
A, dobra, jesteś już
Więc, no zobacz.
No możesz łapką zniszczyć.
No ale zobacz. No dobra, niż łapką. Niż łapką. Tak, Mondralo.
No coś tam.
Okej, okej. Pyk. Pyk.
A będzie dobre?
Czerwoni są tu,
To, to nie jest
Co?
nas atakują.
mocne.
Czerwoni
Wiem, ale to nie koniec obudowywania. I mam dzisiaj jeszcze jeden cel. Chcę dzisiaj zrobić e, domek, taki wieśniakowy na tym. Na Bedwars. E, nie będzie to jakiś mega długi odcinek, ale będzie normalny odcinek to będzie.
Mamy sześć minut.
Będzie, więc nie będzie jakiś super długi. Więc już obud...
Uwaga, lecą!
lecą? Dobra, ja mam, ja przygotuję się na górę. Jest za tobą!
T N T!
Psuję.
Ajdź. Bum, bum.
Po mnie, po mnie, po mnie, po mnie, po mnie.
Tu. Gdzie? Wybierz go. Wybij go, no.
<laughs> Haha, Dominiuś! Właśnie chciałem zrobić tego trolla, Domi.
Ale ja niechcący tutaj spadłem.
A ja chcący kiedyś spadłem i tam trollowałem nieźle.
Tomi, ty żyjesz?
Tak.
Tak, a on cię nie widzi. O! Więc to... Poczekajcie, zrobię ci screena.
O, Stasiek, widzę cię, jak ty jesteś przede mną. Cześć, też Szymon, cześć.
Nie widzę cię.
Ja widzę twoje lewitujące T T T.
Główka. <laughs>
Nie, żeby nie było, że tutaj siedzę.
Trzy
Boże, nie mogę.
Jestem w dobrym miejscu, Dominik.
Ej, ale ja stąd nie mogę uciec, wiesz o tym?
No albo zginiesz, albo uciekniesz. Albo zginiesz, albo ciek-, ciek-, ciekasz. Domi.
Da, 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 da.
Nowa mapa.
Znowu?
No. No niestety, przepraszam cię.
Ej, ja... Przepraszam.
Więc jesteśmy z ziomiem, z ziomem jeszcze jeden, bo on musiał kończyć.
Jesteśmy...
Więc y, jesteśmy dalej z Dominikiem Minecraft, jak zawsze.
Siemka.
I ty, y, wiesz, y, zostawmy tego gościa, żeby obudował łóżko. A jak nie obudowuje, to ja się tym zajmę. Okej?
O, sześćdziesiąt.
Więc gramy dalej. E, gramy dalej, więc spoko, spoko, spoko. Jest bardzo dobrze. Bardzo dobra sytuacja. Oni się budują, a ja będę zbierać dalej zasoby. Więc witam jeszcze raz. W sensie miałem cięcie, bo nie chciałem, żebyście patrzyli na to, jak zbieram golda. I y, teraz nasz, ja przynajmniej, robię trolla, y, więc mam nadzieję, że nikt nie zniszczy. Robię łóżko, robię ten, robię domek na środku wyspy. Taki ładny domek. Albo wiecie co? Nie, nie będę tego robić. To będzie osobny, nie wiem, może nawet live. Więc to zrobimy na live, więc Dominik Minecraft dalej jest z nami. Tylko go tak, on jest tak trochę się wyciszył, nie wiem dlaczego.
Ale super!
Halo?
No bo się skupiam się, skupiam.
No jesteś. A, chcesz się skupić, okej.
Ja zaraz zniszczę tego, Leda.
Słuchajcie, fajny trik.
Tylko mi zabrakło.
A ja chowam wszystkie dobre rzeczy i idę na środek. Ej, nikt nie obudował naszego łóżka. Obuduj nasze łóżko, okej?
A ty idź do czerwonych, bo ja tam już prawie czerwonych zniszczyłem.
Wiesz, ja najpierw zbiorę ten... Ym, M, M R M cię, a później się zajmę niszczeniem łóżek.
Emciu, Emciu, co ty robisz?
O, wiesz, jak jest dobra też taktyka? Budować mosty z tego, z sandstone'a.
Dlaczego?
Bo mosty sandstone'a są odporne na wybuchy.
Siema, ty, ty jesteś moją fanką?
Widziałem gościa, który z tych, z... jak to się nazywa? Z... Budował mosty z tego, z... Z e, tego, z obsydianu. I to było takie straszne, bo każdy jego most był prawie niezniszczalny. I po prostu on wygrał w sumie. Ja, ja, ja szybko zginąłem od, z jego rąk w sumie nawet. Bo zginął mnie.
No.
On, obudowujesz tam łóżko?
Tak.
Okej, to dobrze. Ja idę po kolejną rundkę tych yy, emeraldów i za chwilę będę tak gotowy, że pójdę na kogoś łóżko.
Pięć tysięcy!
Tam, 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 tam.
Ej, wiesz, idę na niebieskich.
Ta, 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 ta.
A nie, my, nie, my jesteśmy niebiescy. Kurczę, słyszałeś to? Wiesz co, idę na niebieskich. A nie, my jesteśmy niebiescy. I gdzie to, ej, gdzie to obudowanie łóżka dom?
No przecież jest.
Nie ma. Ja mam puste łóżko. Może dlatego, że czanki mi się nie załadowały. My jesteśmy niebiescy!
Kasyno są
Tak, a ty lecisz na czerwonych!
Aha.
Bo ja tam dobudowałam trochę mostu.
O Boże, sorry, sorry, wielkie sorry.
O nie, on ma łuk!
Sorry. A wiesz, a ja mam taki dobytek, że idę na kogoś łoże. Tak bym powiedział. Idę na kogoś wysłanne łoże.
Łóżko.
Okej, więc tutaj ile mamy? osiemnaście. Spoko, wystarczy nam spokojnie. Bierzemy sobie do tego diaks mieczyk.
Mi nie wystarczy.
Resztę wywalamy.
Mi życia, ta, ta, ta.
I teraz tak, kupujemy dużo T N T, bo trzy. Plus jeszcze... Czekajcie. Plus jeszcze raz, dwa, trzy. I mamy jeszcze jednego Emeralda left, więc mamy bardzo dobry skład. Jak chodzi o trolle. Ultimate Squad. Więc nikt się do nas nie buduje. Halo?
No jestem. Ja się skupiam. Jak, jak się nie odzywam, to znaczy, że się skupiam.
Czyli jak się nie odzywasz, to znaczy, że atakujesz.
Że się
Możliwe. Tak, bardzo możliwe. A wiesz, co jest?
A oni nie ma.
Ten nasz współziomek wyszedł.
Stasiek, a nie.
Ej, wiesz, trzeba się podbudować do innych osób.
Ja czerwonego prawie jeszcze. Ej! Uwaga, bo ten zielony ma bazę. O, Red już nie żyje. Dobra. Zielony ma bazę koło nas, Sandstone'a.
Wiesz, ja idę na jako kogoś wyspę, na kogoś wyspę idę.
Trzeba, na...
Kliknęłam oczy przyuczyć na Robloxa,
Trzeba uważać na zielonych, oni są niebezpieczni.
Ale oni, <laughs> jak to zabrzmiało. Oni są niebezpieczni. Mam golema, mam golema, jakby co.
A naprawdę są niebezpieczni. To postaw go u nas. Bo ja już nie żyję.
Ja...
Jak się pisze tu komentarze?
Stasiu, mamy zagrożenie łóżka czwartego stopnia. Czwarty z dziesięciu stopni.
Gdzie on jest?
No strzela tam z bazy sandstone'owej.
A wiesz, ja tutaj postawię tego pięknego golema, okej.
Ile kosztuje golem?
Okay. Um, sto sześćdziesiąt.
Oni mają łuki!
Money, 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 money.
Już oni mają łuk! To zabiję tego golema w...
Dwie sekundy.
Mm.
Weź go wepchnij do bazy.
Sorry, no! Nie, miałem taki dobytek. Serio, miałem diaks mieczyk nawet.
Da. Do bazy. Nie tam, do bazy. Do bazy.
Wiesz, trudno zmusić golema do takich wysiłków.
Pomóż mi go przepchnąć.
Jak to <laughs> brzmi? Pomóż mi go przepchnąć! Strasznie brzmi to.
Słuchaj.
Zobaczmy, ile trwa już li-, live. Co ja, ja z tym live'em już oszalałem.
Ej, ja muszę kończyć.
To za chwilę, więc on już skończy za chwilę, więc my też skończymy.
Don,
Dobra, ja muszę
Za chwilę.
don, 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 don.
kończyć też. Teraz.
To, to więc żegnamy się z Dominikiem. Ja jeszcze chwilę pogram, będę niestety sam na tych wszystkich ludzi.
Nareczka. Mam nadzieję, że napiszecie mi wszystkiego najlepszego w czacie.
Więc pamiętajcie, y, wszystkiego najlepszego.
Będę dziękował na czacie. Idę świętować.
Dobrze, więc tutaj jest jego główka, to jest jego urodziny, są jutro, wczoraj, ale on dzisiaj je świętuje, bo
Ma jeszcze mam Pepsi.
Tak, ja dzisiaj świętuję, więc ja muszę lecieć właśnie na świętowanie.
wczoraj był jeszcze na wyjeździe, więc żegnamy.
Pa.
Te, także buźka dla Golemka. Golemek też ma urodziny, choć taki chyba się nie mył.
Narka. Pa.
Więc dziękuję wszystkim za ten filmik w sumie.
No to Poli nie mogłam pisać.
Był już jakiś taki filmik się ciąży i ciąży i duży i duży. Ja teraz spróbuję tylko pójść na tych, na...
To ja kończę. Narka.
Pa, nara, nara. E, pójdę, e, spróbuję pójść na tych, na jakiś kolor.
Ktoś może się przełączyć na Robloxa.
Nie mogę na razie, więc on mnie tutaj pyta. I jeszcze jedna rzecz, teraz będzie taki troszkę informacyjna część filmika. Em, będzie seria Q and A, czyli, e, Questions and Answers, czyli coś takiego, że pytacie mnie o coś na, w tych, w, w czacie, a ja wam odpowiadam.
Dobra.
Duet pierwsza klasa. Więc jak on mnie teraz zepchnie, to ja, to jest po mnie. Mam taki dobytek, po prostu mógłbym teraz po prostu wszystko zrobić, więc normalnie to teraz kupujemy sobie łuczek, ale za sześć emeraldów i strzały.
Nie Nie lat.
I teraz będziemy dosyć mo- mocni. Tacy dosyć mocni będziemy.
No.
Więc dodatkowo jeszcze potki sobie kupimy. Wiecie, tak sa-, sam, samemu filmik jeszcze trudno kręcić, więc, yy, poczekajcie, F jeden. A nie, nie można. Więc już jestem taki super full wypas.
Nie umiem strzelać, od razu mówię. Możecie pisać ja noob. Trudno będzie mnie teraz trafić. Uwaga. O. Berebem, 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 berebem.
Wiesz co napisał jeden taki gościu na Robloxie? I am a believer.
Więc y, mój brat będzie niedługo chyba nagrywać Robloxa ze mną.
Bo tato dobry.
A, uwaga, hop. Okej, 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 lecimy, lecimy do góry. Więc teraz zrobimy bardzo a, fajną rzecz. A jesteśmy niewidzialni? A, byliśmy niewidzialni. Kurczę.
Sto lat, sto lat. Jedziemy karuzelą, jedziemy, karuzela się zaczęła, karuzela.
Więc, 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 więc.
Się zaczęła. Karuzela.
Bardzo dziękuję za ten filmik. Do następnego razu i cześć.
I